Joanna Przetakiewicz nie sypia z mężem w jednym łóżku. Ujawniła powody swojej decyzji. Joanna Przetakiewicz udzieliła niedawno wywiadu, w którym opowiedziała, że nie śpi z mężem w jednym łóżku. Celebrytka ujawniła powody swojej decyzji i zdradziła, czego mężczyzna nie powinien robić w łóżku. Joanna Przetakiewicz i Rinke Rooyens poznali się dwanaście lat temu, ale wówczas oboje byli w związkach. Do kolejnego spotkania doszło na pięćdziesiątych urodzinach projektantki. To właśnie wtedy między nimi zaiskrzyło. Przetakiewicz i Rooyens parą są od ponad pięciu lat. Zaręczyli się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku i nie potrzebowali wiele czasu na przygotowania. Już kilka tygodni później byli już bowiem po ślubie cywilnym w Warszawie. Wzięli go w zupełnym sekrecie. Romantyczne wesele w otoczeniu najbliższej rodziny i przyjaciół odbyło się nieco później w słonecznej Grecji. Joanna Przetakiewicz nie sypia z mężem w jednym łóżku. Joanna Przetakiewicz w rozmowie z Superexpressem wyznała, że nie zawsze sypia w jednym łóżku ze swoim mężem. U nas jest różnie. Jak ktoś wstaje bardzo wcześnie rano, to śpimy oddzielnie. Generalnie uważam, że spanie oddzielnie lub razem o niczym nie świadczy. Na pewno nie o stanie uczuć ani bliskości. Czasami jest po prostu komfortem i wygodą, przyznała. Co ciekawe, niektórzy seksuolodzy uważają, że o wiele ciekawsze dla życia intymnego, bo odejmuje faktor znużenia i codzienności. Ale to bardzo indywidualna kwestia, dodała. Celebrytka w innym wywiadzie ujawniła, czego mężczyzna nie powinien robić w sypialni. Lista jest spora. W sypialni mężczyzna nie powinien chrapać. Kropka. Pod żadnym pozorem. Nie powinien oglądać meczów i telewizji, nie powinien czytać gazet. W sypialni powinien być cudownym kochankiem, a nie pracoholikiem czy kibicem. Ja osobiście nie mam telewizora w sypialni, opowiadała.